Witam serdecznie na turnieju, pierwszy dzień. I ustawiłem sobie drużynę obronną taką, jak miałem na pierwszym odkryciu Krwawej Wojny. Tylko jest taka różnica, że teraz mam Rosalindę na osiemdziesiątym dziewiątym, a nie osiemdziesiątym piątym poziomie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na wojnie się to w miarę spisywało, więc myślę, że tutaj mam nadzieję, mam szansę na obronę wyższą niż E. Zobaczmy, jak ataki. Znowu kreskówki, aczkolwiek na tych trybach kreskówki mnie aż tak nie przerażają. Mm. Fara, szybka fara, więc tutaj sobie bardzo chętnie zagram z Ludwikiem. A jeszcze chętnie bym sobie zagrał z, z Violet Potts, ale jest jeszcze nieskończona. E, więc dorzućmy coś może niebieskiego. Hmm. Nie wiem, czy Timius. Chyba Timius. No dobra, zobaczmy. Elkanon bije mocniej w niebieskie, ale Elkanona się za bardzo nie ma co obawiać. Eee, dobra. Mam kilka fajnych ruchów, tylko pytanie, czy ja chcę, po jaki kolor ja chcę iść jako pierwszy, bo mam jedno złożenie żółte, jedno fioletowe, jedno niebieskie, ale chyba chcę zagrać w ten sposób, z tego względu, że no jakby po to wziąłem Ludwika, żeby tą farę odpalić w tych pierwszych trzech turach. No cóż, swoje zadanie spełnił. Hmm. trzydzieści siedem punktów trzeba zabrać. Czy atak z klocka fioletowy tyle jest w stanie zabrać obrażeń? Chyba nie, no ale spróbujmy. Okej, no nie udało się, ale stała się inna dobra rzecz, czyli zginęła od Mega Miniona. No szkoda, że cało, cało oberwał. Okej, standardowo musiałem odebrać telefon. Yy, I w końcu się złożyły te żółte brakujące.
Bardzo męczą tego mojego Cao Cao. Tutaj oczywiście nie działa klasa wojownika, więc zabicie Magniego to jest formalność. Wziąłem dwa shimmery nie tylko dla, z powodu mega minionów, chociaż też, ale z powodu, że nie można im ściąć many. A tutaj mamy Leonidasa i Alaskę, które, którzy manę ścinają. Leonidas, Leonidas na tym trybie też nie jest jakiś mocarny, no bo jak wiemy, nie może sobie przywracać życia z zadanych obrażeń. <coughs> Ok, jest to już formalność. Tak się zastanawiam, czy nie iść. Znowu szybki. Hunter. Czy zamiast Timiusa nie wziąć sobie tego jakiegoś mega miniona? Zobaczmy, czy to trochę poprawi żywotność kart. Ok, mam diament na start. Nie omieszkam z niego skorzystać. Tylko zaraz pytanie, bo odpalając go na pewno go złożę sobie Ludwika. Tylko czy Bonzo mnie nie zabije? Nie znam jego siły. osiemset pięćdziesiąt. Dobra, uśpimy ich. I ciekawe, ile Cao Cao uderzy. Nawet się udało dwie kreskówki z trzech uspać. No, powiem wam, że jest moc. Cao Cao po tym killenie bije bardzo mocno. Leonidas na pewno, gdyby przeżył, zabiłby mi Ludwika. <coughs> Sorki za, za te pokasywania, ale jeszcze trochę chyba potrwa, zanim się wyleczę. Okej. No to jest bardzo dobry def. Frank, mm, Jezus, ale ja, ja się już go boję, tego defa. E, jedynie co, że liczę, że dwa shimmery mi po, y, zabiją te, te wajo, violetki. E, hmm.
Kurczę, żeby nie dać się uspać. Dobra, spróbuję w ten sposób. Raz, dwa. Dwa złożenia mam żółte. Ale zobaczmy. Pięć mega minionów. Jezus Maria. I wiecie co? Chyba to rozwalam. Wiem, że mam diament niebieski, ale niech już te dwa duże miniony biją. Hmm, no i teraz bym miał gazelę. No i dobra. Ja śpię, oni śpią. Gazela się obudziła. To jest pozytyw. Eee, pff, pff, pff. Nie chciałbym tej Violet jeszcze budzić. Ale dobra, idziemy w taki cios. Shimmer, możesz w nią uderzyć, żeby mnie... Nie możesz. Och, nie. Najgorzej. O, najgorzej, najgorzej, że ta gazela zginęła. No nie wiem, te shimmery coś nie celują dobrze. Czemu nie chcą tej Violet zabić? Hm. I teraz pytanie.
Popsuć sobie żółte, a iść po cało, cało. Tak, zaryzykuję. No oczywiście. Oczywiście. Tu się po prostu wygrać nie dało. A, czy dopisze mi szczęście? Nie mam jak go zaatakować, więc idziemy po żółte na pusto. No i zginąłem. Ale przepotężny def. Hmm. Jejku. No nic, mam nie, nie zrobione te karty. <clears throat> Ale może. Pięć kart z garnizonu to gruba, gruba jest y, przesada. No troszkę to jest chyba nienormalne. Ale nie wiem, może się mylę. Jedna karta naładowana i wszystkie spece w tą kartę poszły. Ech, niestety musiałem zagrać ten pojedynek bez obrazu, bo mm, zadzwonił potencjalny klient i, i tak się właśnie stało, jak się stało. Nie było jak nagrywać, a się kończy już czas. Aczkolwiek tam mi przyszły chyba szybko żółte i walka się skończyła mega szybko. <clears throat> Tutaj bym chciał zablokować tą menę i to jest główny mój problem. No i ten Theodosius to dla mnie jest mega dobra karta. Eee. I chyba sobie wezmę... Kurczę. Myślę nad, nad Diao. Nie wiem, czy to będzie dobry setup, ale spróbuję zagrać w ten sposób. Czyli wzrosty, kradzieże, bufków. No Galapago wiadomo, niszczy miniony, ale zniszczy tylko z, z ciemnopierza i Rothbarta. No zobaczmy.
Żółte to dzisiaj normalnie w przeogromnych ilościach dostaję. Spróbujmy dostać brakujący fioletowy. Nie ma go, ale może przyjdzie pod diament. No właśnie, mamy, mamy diament. I ja te fioletki rozbiję, bo w teorii wiadomo, trzy z tego w, w Skarna dałyby mi Diao, ale brakłoby do Ciemnopierza i Rothbarta, a potem by miał za mało do pozostałych kart. Znaczy do, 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 do naładowania ponownie e, Diao. Dobra, tutaj myślę, że już jest wygrana, ale zobaczmy. Te komba są mega zabójcze na krwawych jadkach. No, trochę liczyłem na więcej fajerwerków. Szczególnie, że ten Teodozjusz to bije przeokrutnie mocno. No właśnie. To tyle z wygranej. Raczej. Jezus Maria. To Teodozjusz sam mnie porobił. Galapagos jeden H P. A Jezus Maria. No nic, myślę, że tą krwawą jatkę dosyć szybko zakończę. Przejdźmy do top sto. Ania, trzecia, trzecia C, trzy C. Rycerze Ciemności. Jest Maciej z Kanciapy Aktywnych. No rycerzom siedzi ten tryb. Rycerzom <laughs> ten tryb siedzi kompletnie. Po wojnach było widać. W obydwu wojnach krwawej wojny zrobili ponad sześć tysięcy punktów. Mamy Furiusa, mamy Danego, który w sumie jest jakimś nowym nabytkiem.
Mm, czyli trzech rycerzy ciemności w top sto. Jest Imperator, Gwardia Polska. O, jest nasza Inka. Mm, Borokris, Ministerstwo Browaru. Villainous Lightness, znowu z bezpiecznych. Mm, Kto dalej? No i to było chyba wszystko na ten moment, ale sporo tych Polaków. No i trzymam za was kciuki, bo dla mnie turniej się raczej jutro już kończy. Przekokszone jakieś te. Wszyscy na oddziałach, wszyscy na dwudziestym piątym talencie. Ale ta obrona to jest przegięcie pały. No nic. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej.